Siemanko, załoga, z tej strony ziomqu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTubie. Moi drodzy, dwa tysiące widzów, subskrypcji, naprawdę dziękuję wam bardzo serdecznie, niesamowity wynik. O tym sobie oczywiście jeszcze porozmawiamy w naszych kolejnych filmach, gdyż planuję zaraz stworzyć jeszcze nowe materiały, nowe serie i tak dalej. Pozdrowienie dla piesków, które sobie tutaj elegancko zawsze wydają piękne dźwięki, odgłosy i hałasy. No ale cóż, to moje pieski, tak to bywa, pięć piesków w pokoju sobie właśnie odpoczywa, a gorąc jest u nas niesamowity. Moi drodzy, nie przeszkadzałoby mi to oczywiście w prowadzeniu naszej wiedźmińskiej serii, ale jak doskonale wiemy, jest to no troszeczkę utrudnione ze względu na to, że mija nam już teraz w lipcu rok, a nie mamy kolejnych zadanych już praktycznie od roku. Załoga, tak więc krótko na temat. E, oczywiście na początku zapraszam do subskrypcji kanału, jak zawsze, i dziękuję za każdą subskrypcję. No ale jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, według obliczeń amerykańskich naukowców, to właśnie dzisiaj mielibyśmy dostać to, co jest zapowiadane na lipiec. Ja mówię wprost, krótko i na temat, też wiecie, że wasz czas jest dla mnie najważniejszy, ja nie chcę tutaj przedłużać i tak dalej. Jeżeli dzisiaj dostaniemy kolejne informacje takie jak, e, wiecie, zazwyczaj, że powstanie nie wiadomo jaki fajny tydzień szczurołaków, e, istot przeklętych e, i tak dalej, i tak dalej. Tu leszego można spotkać, czy szczurołaka po drodze, czy jeszcze właśnie jakiegoś skrzata, sukkuba i tak dalej. Słuchajcie, no krótko na temat, jeżeli po prostu dzisiaj zobaczymy kolejne zapowiedzi, że będą zadania tygodniowe i nic więcej, to jest to po prostu G G. Ja uważam, że e, wtedy już właśnie kończymy serię, przygotowujemy sobie oczywiście zakończenie takie, jak chciałbym właśnie wam pokazać w naszym drugim sezonie, czyli ja będę z GoPro sobie tutaj troszeczkę działał, będziemy jeździć na rowerze i skończymy ten pierwszy sezon, też wiem, że sporo graczy też sobie zaczyna grać, nie wiedzą też jak mm, na przykład zacząć sobie dobrze grę. I ja jako tutaj wspólnie z wami doświadczony Wiedźmin zrobimy sobie właśnie serię, zrobimy sobie fajną przygodę, pomimo tych ogromnych upałów nie będzie oczywiście problemu, więc z GoPro wspólnie będziemy sobie jeździć na rowerze, do tego będą live streamy z tego i tak dalej, basenowy, rowerowy i tak dalej, I R L, więc to wszystko będzie oczywiście rozwijane. Z tym, że no tak jak mówię, jeżeli y, będzie dzisiaj informacja, że w grze jest w kółko to samo, zostawiamy tą serię po prostu aktualnie, nie chce mi się w kółko nagrywać, wiecie, y, tego samego, że wiecie, tych samych zadań tygodniowych i tak dalej. Natomiast jeżeli dostajemy faktycznie coś nowego, coś mocnego, bo wszyscy mają właśnie wzrok skierowany na tego dwudziestego pierwszego lipca, kiedy to właśnie mija rocznica, to możemy naprawdę mieć dosyć fajną niespodziankę, no patrząc na to, że faktycznie jedyne co było to ciekawe, to może to takie dwa eventy tam zimowe i walentynkowe, taka reszta, no to no sami wiemy jak to bywa, ale to też były takie bardziej zadanka tygodniowe, gdzie wprowadzono tam tylko jakieś parę przedmiotów i, i w sumie tyle. To jak na grę, która ma naprawdę już tyle czasu i takie możliwości, jest to no, dosyć kiepskie, no ale wiadomo, rok mija i tak dalej. Wszystko zależy od tego, co zobaczymy dzisiaj, więc spodziewajcie się już dzisiaj kolejnego odcinka na ten temat, co dostaniemy, jak będzie wyglądała ta informacja. Na streamku sobie dzisiaj pogadamy, więc streamek dzisiaj będzie, bądźcie na bieżąco na kanale oficjalnie i tak dalej, grajcie sobie na serwerze Minecraft i bądźcie na streamku, gdyż na naszym streamku będziemy opowiadać o kolejnych bardzo ważnych kwestiach, które planuję wspólnie z wami. Dziękuję wam bardzo serdecznie, zadawajcie pytania, jakie tylko chcecie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, oglądajcie wszystkie filmy, no i słyszymy się za niedługo. Lecę montować ten materiał i dzięki za to, że jesteście, bo jesteście najlepsi. Do usłyszenia i tak jak wspominam, dzisiaj zależy wszystko, tak jakie dostaniemy info, nasza wiedźmińska seria. Zdrówka i siemanko, wszystkiego dobrego, miłych wakacji.